Podział w Konfederacji nie byłby niczym strasznym, gdyby został zaplanowany dużo wcześniej, gdyby był kontrolowany i de facto sztuczny. Elektoraty braunowców i konfederatów już się nie kanibalizują, nie zjadają wzajemnie. Oni nie walczą o tych samych ludzi, ale uzupełniają. Nie ma możliwości, aby zwolennicy Brauna oddali głos na Mentzena. Ci, co decydują się na Mentzena, nie oddadzą z kolei głosu na Brauna. I teraz posłuchajcie bardzo uważnie. Wyborcy, którzy są niezdecydowani po prawej stronie, a jest takich sporo, którym bliżej do Brauna, nie zagłosują na niego, gdy będzie on w Konfederacji, w której jest Mentzen, bo nie ufają Mentzenowi. Więc zmarnują swoje głosy na Jakubiaków, na wyszczekanych doktorków, o tym nazwisku nie pamiętam, ale taki słynny ostatnio, na planktonowe organizacyjki. Część zagłosuje na Nawrockiego, a część zostanie w domach. Wyborcy, którzy głosują dziś z braku laku na Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt, Platformę i PiS, a którzy to są w centrowej, aczkolwiek konserwatywnej części elektoratu tych stronnictw, bo taki elektorat tam się również znajduje, nie zagłosują na Konfederację, jeżeli będzie w niej z kolei Grzegorz Braun. I tu nie ma co się obrażać. Mówię jak jest. Na tym polega polityka.